Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Jako że jeszcze mamy owocowe boosty, wpadłem na pomysł, aby zdobyć nowego Huge Peta. Żeby nie było łatwo, spróbujemy zdobyć nowego Huge Peta z Kawaii Worldu. Oczywiście on tylko dropi na Hardcore modzie, więc będzie dużo ciężej. Na początek boosty wykorzystamy, aby zdobyć trochę Doodle Coinów. Dzięki nim na pewno pójdzie nam szybko i sprawnie. Aktualnie posiadamy niecałe dwieście czterdzieści bilionów. Finalnie chciałbym, żebyśmy wydropili pięć sześć trylionów, tak aby nam starczyło na dwudziestoczterogodzinny opening. No dobra, koniec gadania, ja się biorę za farmienie i widzimy się za jakiś czas. Słuchajcie, pełen sukces, mamy ponad siedem trylionów Doodle Coinów, oczywiście na hardcore modzie. Szczerze wam powiem, myślałem, że farmienie takiej ilości coinów zajmie trochę krócej, zwłaszcza że mieliśmy odpalone boosty. Ale mimo to potrzebowałem prawie trzech dni, aby tyle wyfarmić. Oczywiście nie farmiłem ciągle przez trzy dni, bo w międzyczasie też robiłem inne rzeczy. Ale finalnie się udało i to jest najważniejsze. Dobra, ja lecę dofarmić boostów, tak aby zwiększyć nasze szczęście podczas otwierania jajek. Słuchajcie, boosty wydropione nawet na zapas, tak aby cały czas był boost do szczęścia razy dwadzieścia jeden. Oczywiście w międzyczasie będziemy atakować skrzynkę, tak aby zwiększyć ilość doodle coinów. Ja się biorę za otwieranie i widzimy się za kilka godzin. Słuchajcie, minęło około trzech godzin. Znowu nadropiłem trochę boostów owocowych, tak aby starczyło nam na całą noc. Sprawdźmy, czy coś nam dropnęło. Niestety, jeżeli chodzi o Huge Peta, to go nie widzę, ale za to mamy sporo Cupcake Unicornów w wersji Rainbow. Będę je na pewno przerabiał na wersję Dark Matter i wam rozdawał. Nie poddajemy się, tak naprawdę bardzo mało Doodle Coinów nam zeszło. Zostawiamy naszą postać na całą noc i zobaczymy, jak to będzie rano. E, witam was dnia następnego rano. Tak widzicie, boosty już się prawie skończyły. Jeżeli chodzi o Doodle Coiny, to ponad połowa zeszła. Pytanie, czy coś ciekawego nam wydropiło? Niestety, ale nie widzę Huge Peta. Z tego co widzę, jedyne co nam przybyło to ilość Cupcake Unicornów w wersji Rainbow. Oj, coś czuję, że czeka mnie dużo przerabiania na wersję Dark Matter. No nic, trzeba ponownie wyfarmić owocowe boosty i spróbować wydropić nowego Huge Peta. Słuchajcie, boosty wyfarmione, ale zmieniamy taktykę. Zostały nam niecałe trzy tryliony Doodle Coinów i wykorzystamy je na otwieranie sekretnego jajka, a mianowicie Dojo Egg. Oczywiście jest ono droższe, ale podobno jest zwiększona szansa właśnie z niego na Huge Peta. Dodatkowo w międzyczasie będziemy atakować gigantyczną skrzynię, która tutaj się właśnie znajduje, aby zwiększyć ilość karton coinów, a co za tym idzie ilość otwartych jajek. Słuchajcie, minęło kilka godzin, tak jak widzicie, boostów trochę nam ubyło. Sprawdźmy, czy coś nam dropło. No niestety, Huge Peta nie ma, ale ilość Cupcake Unicornów powiększa się. W międzyczasie udało nam się rozwalić skrzynkę z coinami razy dwadzieścia pięć, przez co ilość naszych karton coinów niezbyt uległa zmianie.
Ale dzięki temu będziemy mieć więcej jajek do otwarcia. Dobra, koniec tego gadania, ja się biorę za otwieranie i widzimy się później. Miejmy nadzieję, że tym razem wam pokażę, jak wydropiłem Huge Peta. Słuchajcie, karton coiny się skończyły, jesteśmy na Doodle Worldzie, ponieważ Kawaii World strasznie mi lagował. Jeszcze trochę zostało nam boostów owocowych i coinów ponad dwa biliony, ale niestety już za to nie mogliśmy otwierać jajka, ponieważ było za drogie. Niestety z tego co widzę nie udało nam się dropnąć Huge Peta, ale za to ilość Cupcake Unicornów przybyła. Dodatkowo dropną nam nowy Secret Pet i to w wersji Gold. Jako że nazbierało się nam trochę hardkorowych petów, dzisiaj dla was do rozdania mam takie Cupcake Unicorny w wersji Dark Matter. Tak jak w poprzednim odcinku rozdawałem eventowe smoczki, mam jeszcze ich trochę, więc je też mogę wam rozdać. Tak jak zwykle, jeżeli ktoś chce z was takiego peta, wystarczy napisać jakiś ładny komentarz oraz wasz nick z gry. Nie zapomnijcie dopisać, którego peta chcecie, zwykłego czy z hardcore moda. W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam on się spodobał. Niestety nie zdobyliśmy nowego Huge Peta. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!